Mówiąc o skarbach natury chronionych przez Bieszczadzki Park Narodowy, zazwyczaj wymieniamy połoniny, Karpacką Puszczę, wielkie drapieżniki czy też krainę dolin z pamiątkami kulturowymi. Rzadko wspomina się natomiast o torfowiskach. Chociaż zajmują niewielkie obszary, są bardzo ważne dla środowiska i utrzymania różnorodności biologicznej. Magazynując wodę, są naturalnymi zbiornikami retencyjnymi. Regulując klimat, przechwytują asymilowany przez rośliny węgiel. To interesujące ekosystemy z niezwykłym światem roślin i zwierząt. Niestety są to także najszybciej zanikające twory natury. O ich historii i znaczeniu dla środowiska opowiedzą nam przyrodnicy z Bieszczadzkiego Parku Narodowego.
Retencja wodna torfowisk jest tak ważnym zagadnieniem i niedocenianym, że gdybyśmy porównali wodę zgromadzoną we wszystkich torfowiskach w Polsce, to byśmy uzyskali ilość pięciokrotnie wyższą niż woda zgromadzona we wszystkich zbiornikach retencyjnych na terenie kraju. A więc mamy ogromną ilość wody zgromadzoną w tych ekosystemach torfowiskowych, która z jednej strony stabilizuje mikroklimat, z drugiej strony też jest wielkim potencjałem w obliczu postępującej suszy hydrologicznej.
Torfowiska, akumulując węgiel, wycofują go z obiegu. Naukowcy szacują, że choć te ekosystemy zajmują jedynie trzy procent powierzchni lądów na świecie, magazynują więcej węgla niż wszystkie lasy na Ziemi.
Warstewki torfu, które co roku osadzają się na torfowisku, mają to do siebie, że nasycone dużą ilością wody mają jednocześnie odcięty dopływ tlenu, a więc nie rozkładają się tak jak inna materia organiczna, chociażby ściółka w lesie, ale ulegają stopniowej mineralizacji. A więc są takim naturalnym depozytem dwutlenku węgla, który jest wychwytywany z atmosfery i ten dwutlenek węgla zdeponowany jest nie na Dziesiątki lat, tak jak to mamy w przypadku ściółki w lesie iglastym czy liściastym, ale na lat tysiące, pod warunkiem, że nie dojdzie do osuszenia takiego torfowiska. Te torfowiska, trzeba pamiętać, że są ekosystemami bardzo wrażliwymi. Uruchomienie procesu murszenia, degradacji torfu powoduje to, że właściwie tracimy co roku ten zgromadzony w masie torfowej węgiel i zmieniamy w sposób diametralny charakter funkcjonowania tego ekosystemu.
W Bieszczadach torfowiska występują głównie w Dolinie Górnego Sanu oraz nad Wołosatką. Do najcenniejszych ekosystemów należą torfowiska wysokie. Wokół nich powstały torfowiska przejściowe i niskie. Torfowiska niskie występują w rozproszeniu na całym obszarze krainy dolin. W odróżnieniu od wysokich są zasilane wodami gruntowymi i powierzchniowymi.
Torfowisko wysokie ma to do siebie, że nie korzysta z wód gruntowych, jeśli chodzi o ten system zasilania gospodarki wodnej. Przede wszystkim korzysta z wód opadowych i to, co na takie torfowisko trafia, to jest woda pozbawiona składników pokarmowych.
W takich miejscach nie ma minerałów, to znaczy rośliny muszą sobie radzić w inny sposób. Czasem wchodząc w związki mikoryzowe, grzyby swoją grzybnią podciągają minerały z innych miejsc. Czasem poprzez owadożerność. Rosiczka okrągłolistna jest rośliną owadożerną, łapie owady nie po to, żeby pozyskiwać substancje organiczne, tylko po to właśnie, żeby rozkładać do substancji mineralnej. Woda, która tutaj jest w tych torfowcach, jest nawet, o, możemy wycisnąć tą wodę, jak widać, z jednej pięści takiej torfowca bardzo dużo możemy jej wycisnąć. Torfowiec zawiera komórki wodonośne, to są takie małe beczułki, które pozwalają zgromadzić torfowcowi kilkanaście razy więcej właśnie wody niż sam waży w suchej masie.
Warunkiem istnienia i tego, że torfowisko jest żywe, jest to, żeby to wysycenie tej, tego złoża torfowego było maksymalne, żeby na wierzchu tego złoża funkcjonowały stale przyrastające rośliny torfowiskowe, żeby to, to uwilgotnienie było maksymalnie wysokie. Jeżeli odprowadzamy wodę czy systemem e, jakichś rowów, czy też chociażby osuszymy sam okrajek torfowiska, to doprowadzamy do tego, że ta woda z torfowiska zaczyna uciekać, no i e, uruchamiamy proces murszenia.
Jest to proces taki samonapędzający się, bo wraz z tym procesem stopniowego osuszenia na kopule torfowiska wyrastają różnego rodzaju drzewa liściaste, brzozy, kruszyna, osika i one dodatkowo wzmacniają poprzez transpirację z liści. Pobierają korzeniami wodę z torfowiska i poprzez liście wysyłają ją do atmosfery.
Niestety od wieków torfowiska zanikają. Dzieje się tak w całej Europie, przede wszystkim ze względu na eksploatację gospodarczą oraz meliorację. W wielu krajach, w tym też na ziemiach polskich, od wieków wydobywano torf, który wykorzystywano jako opał. W Bieszczadach, gdzie drewno było łatwo dostępne, nie zachowały się wzmianki o tego typu eksploatacji. Tutaj degradacja torfowisk następowała przede wszystkim poprzez ich odwodnienie i próby zagospodarowania.
Próbowano to torfowisko osuszyć, aby było, przynosiło lepszą paszę dla bydła, dla owiec. I stąd też dosyć szybko na torfowisku wysokim Tarnawa pojawiły się rowy melioracyjne, uwidocznione już na wojskowych mapach z połowy dziewiętnastego wieku.
Do degradacji torfowiska Tarnawa przyczynił się także pożar, który wybuchł tu w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym. Ogień został prawdopodobnie zaproszony od iskier z lokomotywy kolejki wąskotorowej służącej do przewozu drewna. Pożar trwał aż pięć lat i był niemożliwy do ugaszenia.
Ten pożar nie rozwijał się, nie buchały płomienie, tak jak sobie wyobrażamy pożar, ale tlił się pod ziemią, trwał przez kilka lat i doprowadził do degradacji tego złoża torfowego i do murszenia rozległej powierzchni torfowiska.
Jednak najgorsze czasy dla torfowisk, jak i dla całej bieszczadzkiej przyrody, nastały po utworzeniu na tych terenach gospodarstwa Urzędu Rady Ministrów, a później przejęcia ich przez kombinat Iglopol. Wtedy to przeprowadzano gruntowne melioracje, a Dolina Górnego Sanu i Dolina Wołosatki były intensywnie wykorzystywane do uprawy i hodowli.
Do tych historycznych już odwodnień torfowisk wysokich dołożono jeszcze melioracje związane z funkcjonowaniem dużych ferm hodowlanych, które w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych rozwijano w regionie Doliny Górnego Sanu. A więc fermy Tarnawa i towarzysząca jej infrastruktura wymagały dużych połaci pastwisk, dużych połaci łąk kośnych. Aby z tych łąk korzystać, osuszono tereny przyległe do torfowisk. Co prawda same torfowiska zostały objęte rezerwatami przyrody, ale już na okrajkach torfowisk zakładano sączki drenarskie, kopano rowy melioracyjne i to doprowadziło do osuszenia nie tylko przyległych łąk, ale też i miało niebagatelny wpływ na same torfowiska wysokie. To torfowisko uległo przekształceniu w tak zwany bór bagienny. Na kopule torfowiska wyrosły sosny, wyrosła brzoza omszona, które w momencie, gdy była duża wilgotność, rosły bardzo, bardzo powoli. Ale gdy ta intensyfikacja osuszania torfowiska postępowała, to i te drzewa zaczęły rosnąć dużo szybciej i torfowisko, które początkowo miało charakter nieleśny, nagle stało się zbiorowiskiem leśnym.
W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym w części torfowiska Wołosate utworzono rezerwat przyrody. Kolejne fragmenty bieszczadzkich torfowisk objęto ochroną w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Jednak kompleksową ochroną te tereny zostały objęte dopiero po przejęciu ich przez Bieszczadzki Park Narodowy. Po badaniach stanu roślinności rozpoczęto przywracanie dawnego stanu wód gruntowych, przede wszystkim przez budowę zastawek na rowach odwadniających i tworzenie stawów i oczek wodnych.
Główne zagrożenia torfowisk wysokich w Bieszczadzkim Parku Narodowym wynikają z aktywności człowieka w przeszłości, czyli z, przede wszystkim z melioracji prowadzonych po sąsiedzku, albo na łąkach, albo na samych okrajkach torfowisk, a niekiedy nawet i na kopułach torfowisk wysokich. Więc problemem, z którym trzeba się zmierzyć, chcąc chronić torfowiska, to jest ograniczenie odpływu wody i zabezpieczenie otoczenia, czyli zasypanie rowów melioracyjnych poprzez zastawki ziemne czy też drewniano-ziemne. Takich zastawek tutaj na terenie Górnego Sanu w ciągu ostatnich kilkunastu lat powstało ponad sześćset. Natomiast poważnym zadaniem, który realizujemy corocznie, jest walka z sukcesją wtórną. Konieczne jest wycinanie co jakiś czas podrostów brzozy, osiki i, i kruszyny. Ta walka musi trwać, nie może być zaprzestana, bo po prostu te młode drzewka szybko pokryją całą kopułę torfowiska i przyczynią się do postępującej degradacji torfu.
Bieszczady, podobnie jak inne obszary górskie, charakteryzują się dużym odpływem wód powierzchniowych. Dlatego niezwykle istotna jest ochrona zasobów wodnych gromadzonych między innymi w torfowiskach. Są to miejsca cenne nie tylko ze względu na retencję, ale stanowią również środowisko życia dla wielu rzadkich gatunków roślin i zwierząt.
Torfowiska wysokie to bardzo zróżnicowane ekosystemy, w które, w których skład wchodzą płaty mszaru torfowcowego z torfowcem, który tutaj jest widoczny, nawet wysoko te poduchy narastają, na nich rośnie na przykład w tym przypadku modrzewnica północna, tutaj właśnie jako przykład rośliny reliktu glacjalnego, polodowcowego. Takich reliktów tutaj więcej znajdziemy, bo i bażynę czarną, i inne, mszar bagienny, gdzie bagno zwyczajne rośnie, większa, wyższa krzewinka. Jeszcze dalej gdzieś na okrajku znajdziemy wełniankę pochwowatą. No i te torfowiskowe zespoły przechodzą w zespoły już okrajkowe, budowane często z torfowisk niskich.
Torfowiska pełnią ważną rolę w odkrywaniu historii szaty roślinnej. Obecność pyłku kwiatowego i zarodników w kolejnych warstwach osadu pozwala na odczytywanie wydarzeń przyrodniczych, nawet sprzed tysięcy lat.
Tutaj co roku na tym torfowisku odkłada się warstewka roślinności, która zamierając zabiera ze sobą w przeszłość pyłki roślin. Na podstawie tych właśnie warstewek gromadzących się przez tysiące lat na torfowisku wysokim i zawartych w tych poszczególnych warstewkach pyłkom roślin możemy tę księgę przyrody odczytać.
Co ciekawe, torfowiska występują nawet na połoninach.
Może to zaskakujące, ale właśnie w tych najwyższych partiach górskich, na Krzemieniu czy na Połoninie Wetlińskiej mamy niewielkie oczka tak zwanych torfowisk zawieszonych, czyli takich zatorfień, które występują na skałach. Zbudowane są z mchów torfowców, z bażyny obułćwiowej, z innych krzewinek z rodziny wrzosowatych. Mają mniejszą miąższość niż te torfowiska dolinne. Ona sięga tam kilkudziesięciu centymetrów, czasami trochę ponad metr, ale właściwie no, działają podobnie jak te torfowiska w Dolinie Sanu. Też korzystają z wód opadowych, jeśli chodzi o swój rozwój. Też liczą no, setki, a niekiedy nawet tysiące lat, bo takie torfowisko na Krzemieniu swoją historią sięga dwóch tysięcy lat.
Torfowiska to nie tylko obszary ważne ze względów przyrodniczych, ale stanowią także atrakcję turystyczną. Warto je odwiedzać o różnych porach roku. Będąc w Bieszczadach, koniecznie trzeba się wybrać na torfowisko Tarnawa. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku utworzono tu rezerwat przyrody, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został włączony do Bieszczadzkiego Parku Narodowego.
Torfowiska bieszczadzkie są udostępniane turystycznie poprzez specjalne kładki, które umożliwiają bezpieczne i wygodne poruszanie się w obrębie kopuł i okrajków torfowisk. Dzięki tym Ścieżką możemy obserwować torfowiska przez cały rok, a warto tu przyjechać zarówno wiosną, kiedy kwitnie bagno zwyczajne, wełnianka pochwowata, czy rozwijają swoje kwiaty krzewinki z rodziny wrzosowatych, czyli borówka bagienna, borówka brusznica czy borówka czarna. Warto przyjechać też latem, kiedy owocują krzewinki takie jak borówka brusznica, czy żurawiny, czy borówka czarna. Ich jagody przyciągają różnego rodzaju zwierzę, zwierzęta, które korzystają z tych owoców. Więc możemy prowadzić różnego rodzaju obserwacje przyrodnicze. No a takim najbardziej kolorowym okresem w ciągu roku jest jesień. Na torfowisku wysokim ma ona taki szczególny charakter, gdyż te krzewinki przebarwiają się. Jest to okres, gdzie nie tylko warto te buczyny bieszczadzkie oglądać, ale warto też zajrzeć na torfowiska wysokie.
Dzisiaj torfowiska chronione są jako siedliska zamieszczone w dyrektywie siedliskowej Unii Europejskiej. Ich degradacja może prowadzić do bardzo niekorzystnych następstw dla klimatu. Osuszanie torfowisk powoduje, że przestają magazynować i oddają do atmosfery związany przez tysiące lat węgiel. Trafia on do atmosfery w postaci dwutlenku węgla i metanu, zwiększając efekt cieplarniany. Aby więc torfowiska pomagały nam, a nie szkodziły, musimy je objąć szczególną troską. O tym, jak ważna jest ochrona środowiska, wiadomo od dawna. Chronimy obszary cenne przyrodniczo, poszczególne gatunki roślin i ich zbiorowiska, dzikie zwierzęta, korytarze ekologiczne czy też krajobraz. Ale jest jeszcze jeden element środowiska, o którym nie możemy zapominać i który musimy objąć ochroną. To ciemne niebo, które jest uważane za wspólne dziedzictwo ludzkości zagrożone nadmierną i szkodliwą emisją sztucznego światła. W Polsce jednym z nielicznych obszarów o niewielkim stopniu zanieczyszczenia światłem są Bieszczady.
Możemy tutaj podziwiać nieba, którego już praktycznie nie ma. E, niebo, które miał Kopernik lub Heweliusz nad głową i które nam towarzyszyło setki lat. Wielu osób, które e, odwiedzają Bieszczady, e, są pod ogromnym wrażeniem e, rozgwieżdżonego bieszczadzkiego nieba. Um, Aż trudno sobie wyobrazić, że e, jedna trzecia ludzkości nie widzi drogę mleczną ze swojego miejsca zamieszkania. To są wyniki na podstawie map zanieczyszczenia światłem.
Generalnie, jeżeli popatrzymy na mapę Europy świetlną, obszary, które są zanieczyszczone światłem, w którym to światło jest po prostu wszechobecne, w zasadzie obejmują większość, większość obszaru. I przyglądając się takiej mapie, widzimy, że tylko nieliczne skrawki w takiej skali pozostały ciemne. I Bieszczady należą właśnie do jednego z takich miejsc, w którym w dalszym ciągu mamy stosunkowo niewiele światła, co powoduje, że są wyjątkowo dobrym miejscem do obserwacji gwiezdnego nieba.
W dużych miastach na nocnym niebie widać najwyżej dwieście gwiazd. Natomiast w Bieszczadach możemy zobaczyć nawet siedem tysięcy. Ciemne niebo potrzebne jest nam nie tylko do obserwacji gwiazd. Nocne ciemności pozwalają ludziom wyregulować rytm okołodobowy. Zanieczyszczanie światłem ma negatywny wpływ na środowisko.
Nocne niebo jest również częścią naszego dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego. Czyli chroniąc nocne niebo, chronimy również gatunki, które są uzależnione od ciemności.
Większość zwierząt, dużych drapieżników, roślinożerców żeruje nocą. Więc oświetlenie jakiegoś terenu wpływa na to, że te zwierzęta są dla siebie widoczne, co akuratnie przy ukrywaniu się roślinożerców i polowaniu drapieżników ma zasadnicze znaczenie. Poza tym zwierzęta y, lubią ciemne miejsca do przemieszczania się, najczęściej przesmyki zwierzęce. Bardzo ważne jest, żeby y, to nocne światło było naturalne, czyli takie, jakie mamy je z gwiazd, jakie mamy je z księżyca, a nie ze sztucznego oświetlenia.
Choć zanieczyszczenie światłem ma negatywny wpływ na zdrowie człowieka i zwierząt, to w Polsce, podobnie jak w innych krajach, nie ma jeszcze przepisów prawnych regulujących ten problem. Nadmiar sztucznego oświetlenia nie jest czynnikiem korzystnym. Podobnie jak w przypadku pozostałych zanieczyszczeń, należy prowadzić działania mające na celu ograniczenie emisji.
Bieszczadzki Park wykonuje szereg działań w tym zakresie, zarówno tutaj naszych wewnętrznych, czyli unikania nadmiernego oświetlenia tam, gdzie te obiekty należą do nas i tam, gdzie możemy jak najbardziej ograniczyć źródła światła i zanieczyszczenie światłem. No i oczywiście też staramy się konsultować projekty zewnętrzne, takie jak przebudowy dróg, budowa rond i różnych innych obiektów o tym charakterze na terenie Parku Narodowego. Konsultować je w ten sposób, żeby też ograniczać do minimum liczbę źródeł światła, które będą nam tutaj wpływały na właśnie odbiór nieba nocą.
W miejscach, w których zanieczyszczenie światłem jest najmniejsze, tworzone są specjalne obszary ochrony, nazywane parkami ciemnego nieba.
Jest szereg miejsc w parku, które są wyjątkowo dobre do tych obserwacji i staramy się te miejsca właśnie wykorzystywać do różnego rodzaju zajęć, które, to, które nam pokazują gwiazdy. Jest to oczywiście Chatka Płonina Wetlińska, gdzie takie zajęcia możemy przeprowadzić. Są zajęcia w Tarnawie, gdzie mamy nasze małe, niewielkie obserwatorium, w którym również są prowadzone zajęcia, już tutaj takie nawet bardziej fachowe, w których uczestniczy instruktor, który może nam o tym gwiezdnym niebie dużo, dużo opowiedzieć.
Interesuję się astronomią od dziecka i tak się składa, że e, część młodości spędziłem na obserwatorium e, tutaj po stronie słowackiej. No i odwiedziłem Bieszczady jako turysta. No i byłem zauroczony e, widokami, nie tylko w dzień i nocą. Wykonywałem również pomiary zanieczyszczenia światłem. Znajdujemy się w Tarnawie Niżnej, gdzie powstało e, miejsce do obserwacji nocnego nieba e, z domkiem, e, któremu tak potocznie można powiedzieć odjeżdża dach na kółkach. Jest to e, nowoczesne rozwiązanie e, obserwatoria, przyszłego obserwatoria. W tej chwili się znajduje w domku e, teleskop, przez który można podczas pokazów gwiezdnego nieba obserwować obiekty na niebie.
W parku niemal w każdą pogodną noc organizowane są pokazy. Możemy zobaczyć tysiące gwiazd, nauczyć się orientacji na niebie i rozpoznawania głównych gwiazdozbiorów.
Możemy doświadczyć nie tylko widoków Drogi Mlecznej, ale i księżyca podczas księżycowych nocy, planet, na przykład Saturna z pierścieniem. Również obserwujemy gwiazdozbiory, podobnie jak w planetarium, tylko że tutaj mamy naturalne niebo.
Park Gwiezdnego Nieba Bieszczady obejmuje obszar o powierzchni niemal stu czternastu tysięcy hektarów. W jego skład wchodzi Bieszczadzki Park Narodowy oraz dwa parki krajobrazowe, Ciśniańsko-Wetliński i Doliny Sanu.
Należy też podkreślić, że Park Gwiezdnego Nieba i w ogóle ta idea ochrony nieba i ochrony krajobrazu przed zanieczyszczeniem światłem to nie jest też idea taka, która rozwija się tylko w Polsce. My współpracujemy bardzo mocno z Parkiem Narodowym Połoniny po słowackiej stronie.
Po stronie słowackiej, który e, się znajduje również obserwatorium e, z, z drugim największym teleskopem na Słowacji, e, gdzie również są e, organizowane pokazy gwiezdnego nieba. No i tak się składa, że po stronie ukraińskiej jest kolejny trzeci park, tak zwany Zakarpacki Park Ciemnego Nieba, które razem tworzą tak zwany Trójpark Karpaty Wschodnie. Mamy nie tylko połoniny um, i różne atrakcje w dzień, ale można nocą podziwiać e, niebo. E, nie trzeba nawet tak uczestniczyć na pokazach, można samodzielnie e, z dowolnego miejsca w Bieszczadach widać e, przepiękne niebo.
Ochrona ciemnego nieba jest traktowana przez Bieszczadzki Park Narodowy na równi z dbałością o zachowanie skarbów flory, fauny i przyrody nieożywionej.